Cześć, zanim przejdziemy do głównej części materiału, chciałbym Wam pokazać na przykładzie tej stacji, jak rozwija się elektromobilność w Polsce. Ta stacja jest dla mnie kluczowa, dlatego jest tutaj gniazdko siłowe, dokładnie tamto, na którym ładowałem się jakieś 6 lat temu i przez długi, długi, długi okres, jak podróżowałem na trasie Warszawa-Poznań, jeszcze wiele lat temu, to nic nie było i tutaj się wszyscy ładowali na sile w nocy. Spałem tutaj naprawdę wiele razy, a teraz jest stacja ładowania. A zobaczcie, co dzisiaj mamy. Dzisiaj nagrywam w StarTechu. Ten film z tego samochodu zobaczycie, myślę, że w przeciągu kilku następnych dni. Jest to samochód od Autoformy, od Body Shopu Tesli i dostałem go właśnie na tygodniowy test. Muszę Wam powiedzieć, że jestem mega zaskoczony, ale przenieśmy się do środka i opowiem Wam o nowej Tesli Model Y. Kilka dni temu w Chinach pojawiła się nowa, odświeżona Tesla Model Y. Ale czy to jest takie odświeżenie, o które nam wszystkim chodziło? Nie. Myślę, że to jest... Zaraz powiem, dlaczego według mnie to jest takie tymczasowe, dlaczego Tesla to zrobiła, ale powiem Wam, dla tych, którzy nie wiedzą, że Tesla w nowych modelach Y w Chinach zmieniła deskę rozdzielczą na taką, która jest w nowej Tesli Model 3. I do tego zmieniły się jeszcze kołpaki, więc są takie dwa małe zabiegi stylistyczne, można bardziej powiedzieć, ale samochód poza tym się nie zmienił. Bateria, silniki, wygląd zewnętrzny jest cały, cały czas taki sam. I wszyscy się teraz dziwią, dlaczego Tesla zmieniła tylko w Chinach, tylko w jednej fabryce Model Y, który tam jest produkowany. Kołpaki, które Tesla wprowadziła, to jest taki zabieg na plus, dlatego że poprzednie kołpaki do kół tych mniejszych, 19-calowych, one były takie srebrne i to bardzo według mnie nie pasowało, nie za bardzo pasowało do samochodów, dlatego teraz oni zrobili całe czarne i to wygląda 100 razy lepiej. Na AliExpress często można było sobie kupić, czy gdzieś w różnych sklepach można było sobie kupić takie kołpaki czarne, żeby to było bardziej ładne, albo niektórzy sobie nawet je malowali, a teraz Tesla posłuchała widocznie użytkowników i widocznie może zainspirowała się tym, jaka duża sprzedaż jest na AliExpress i w innych sklepach i dlatego zrobili sami takie czarne kołpaki, które naprawdę wyglądają bardzo fajnie. Deska rozdzielcza jest materiałowa, plus mamy jeszcze dodatkowo oświetlenie ambientowe. Według mnie Tesla zrobiła to dlatego, że tylko w Chinach w tym momencie ze wszystkich fabryk na świecie Tesli jest produkowany nowy Model 3 w wersji poliftowej. Tak jak wiecie, Tesla Model 3 i Tesla Model Y posiadają około 75% części tych samych, czyli kierownica, kokpit, wyświetlacz, siedzenia, wnętrze całe tak naprawdę. No, są drobne zmiany, no bo Model Y jest wyższy i no, drzwi są inne i tak dalej, ale jeżeli chodzi o kokpit, właśnie kierownicę, konsolę, to wszystko jest takie samo, fotele tak samo, silniki, jakby to jest bliźniacze, można powiedzieć. Tesla według mnie zmieniła ten element, te dwa elementy, dlatego że no, chłopaki to widocznie faktycznie posłuchali i to jest na plus, ale na przykład deska rozdzielcza. Według mnie zrobili to dlatego, żeby było po prostu, żeby usprawnić proces, bo skoro Model 3 i Model Y są praktycznie takie same w środku, a Tesla w Chinach już produkuje tylko modele 3 z tą nową konsolą, no to czemu już teraz nie skopiować tej konsoli, żeby na przykład nie produkować już tych drewnianych, czy tych białych takich metalowych wykończeń kokpitu, tylko już od razu to jakby przełożyli. I podejrzewam, że na początku przyszłego roku będzie większy facelifting i wtedy zobaczymy już taką samą zmianę, jak widzieliśmy w Tesli Model 3. Ale na ten moment Tesla po prostu kilka rzeczy zaaplikowała w tej jednej fabryce, tak żeby po prostu chyba łatwiej było im z tymi elementami, z częściami, żeby wykorzystywać te same. Co ciekawe, w Stanach Zjednoczonych i w Berlinie Tesla cały czas produkuje samochody po staremu. I to teraz spowoduje taką dużą rozbieżność i naprawdę coraz trudniej jest się w tym połapać, bo co fabryka, to inny samochód. Przykładowo Hardware 4 i Hardware 3. W Chinach samochody, które wyjeżdżają z fabryki, posiadają Hardware 3, posiadają te gorszej jakości kamery i są już tak jakby poliftowe. A w Stanach Zjednoczonych, w Fremont, Tesla Model 3 na przykład wyjeżdża z nowym Hardware 4, ale nie ma zmian, jest cały czas dostępna w wersji performance, takiej przedliftowej. No i to widzicie, że nowszy samochód w Szanghaju ma gorsze kamery, a starszy samochód produkowany w Stanach ma nowsze kamery. I to jest też dosyć ciekawe. A w Berlinie samochody są takie pół na pół i to powoduje, że naprawdę dużo od Was dostaję zapytań, czy na przykład samochód, który odbierzecie, będzie miał hw4 czy HW3 i to ciężko jest stwierdzić, kiedy Tesla do wszystkich samochodów jakby wprowadzi to samo. A to jest spowodowane chyba dynamicznym wzrostem, który Tesla teraz przychodzi i fabryki cały czas są optymalizowane, cały czas są ulepszane, cały czas jest coś zmieniane. To nie jest tak jak na przykład w innych markach, no zresztą nie wiem, bo też się za bardzo na tym nie znam, ale w moim mniemaniu jest tak, że byłem kiedyś w fabryce Volkswagena we wrześni i widziałem linię produkcyjną Volkswagena e-Craftera i Craftera. I w moim mniemaniu to jest tak, że po prostu jak inne marki sobie tam ustalą, że coś robimy, no to tak robią ileś tam tysięcy, set tysięcy sztuk samochodów i dopiero potem jak są zmiany, no to fabryka jest zatrzymywana, są linie tam przeprogramowywane, a Tesla słynie z tego, że oni mogą zmiany wprowadzać tak naprawdę z dnia na dzień i oni są w stanie bardzo szybko zaaplikować takie zmiany. Przykładowo właśnie ta listwa, zmiana, czyli tak jakby zmiana niektórych elementów, nie powoduje tego, że trzeba fabrykę na tydzień zatrzymywać, żeby przeprogramować roboty i tak dalej i wszystko pozmieniać, tylko oni są w stanie to zrobić tak naprawdę w czasie rzeczywistym. I to jest właśnie to, co Tesla osiąga w swoich fabrykach, ale tutaj dodaję jeszcze raz, że ja się nie znam za bardzo na tym, to jest takie moje mniemanie laika, który śledzi ten temat głęboko i wie mniej więcej, jak to wygląda. Tesla już od jakiegoś czasu po projekcie Highland, czyli po projekcie, który miał odświeżyć Tesla Model 3, i co się wydarzyło?
Zaczęła komunikować o nowym projekcie Juniper, czyli o projekcie odświeżenia Tesli Model Y. I coraz więcej o tym słyszymy, więc to jest kwestia czasu, kiedy Tesla wprowadzi ten samochód. Myślę, że jak się uporają z pierwszymi dostawami Tesli Model 3 poliftowej, to zrobią te zmiany, bo to też jednak dużo wymaga i szczególnie w Berlinie, gdzie tam moce produkcyjne są już na poziomie około pół miliona samochodów rocznie i samochody wyjeżdżają co kilka minut z linii produkcyjnej, więc to też będzie bardziej skomplikowane, bo tutaj już nie mówimy o zmianie jakichś elementów, tylko o całkowitej zmianie samochodu, więc to będzie bardziej skomplikowane. Do Europy już kilka dni temu wypłynął pierwszy statek z samochodami, który wiezie kilka tysięcy nowych Tesli Model 3. I w tym momencie, kiedy zamówicie sobie Tesla Model 3, macie zagwarantowany odbiór jeszcze w tym roku. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych opóźnień. Pierwsze samochody w Polsce pojawią się już pod koniec października, czyli za 2-3 tygodnie maksymalnie. No i pojawią się wtedy pierwsze odbiory. Ja oczywiście, jak tylko się pojawią te samochody, będę Wam recenzował. A jeszcze tylko na koniec krótko nawiążę do Tesli Cybertruck. Do Tesla Cybertruck też już powoli będzie dostarczana prawdopodobnie w tym miesiącu w Stanach Zjednoczonych. Widać bardzo dużo tych Tesli jeżdżących po Stanach, widzimy różne filmiki. Wiemy, że pracownicy Tesli dostają te samochody, żeby testować, żeby wyłapywać jeszcze ostatnie błędy przed rozpoczęciem dostaw i jeździ ich naprawdę bardzo dużo, widać je pod domami, na podjazdach u różnych pracowników. Myślę, że ten rok to jest jeden z takich największych przełomów Tesli, bo Tesla oczywiście zaskakiwała nas nieraz, ale to, co w tym roku zrobili, czyli Model Y, który jest najchętniej kupowanym samochodem w Europie i na wielu rynkach, w wielu krajach jest numerem 1. Nowa Tesla Model 3, masowe dostawy S-ek i X-ów, rozbudowy fabryk, budowy nowych fabryk, nowe projekty, odświeżenia samochodów. Tego jest naprawdę bardzo dużo, więc mogę śmiało powiedzieć, że Tesla ten rok, 23, może zaliczyć do jednego z bardziej udanych. Pewnie przyszły będzie jeszcze bardziej udany, no bo tak się szybko rozwijają. To była taka szybka aktualizacja Tesli Model Y. Przypominam Wam o usłudze wsparcia przy zakupie samochodu. Jeżeli chcielibyście skorzystać z takiej opcji, odebrać ze mną wspólnie swój samochód, no to zapraszam Was do kontaktu. Wszystko macie w opisie filmu. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!